Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku kryptowalut. 21 kwietnia, piątek. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na tym rynku działa na własne ryzyko i każdy podejmuje na nim samodzielne decyzje. Tutaj rozmawialiśmy wcześniej o indeksie dolara. Jest szansa jeszcze na podbicie tutaj wyżej, co może wywołać spadki na kryptowalutach dalej. Nie zrobiliśmy jeszcze zasięgu tej korekty, ani nie dotarliśmy tutaj do oporu, także to jest ważny poziom do obserwacji. Jeżeli dolar zacznie odbijać, no to jest duże prawdopodobieństwo, że kryptowaluty pójdą w przeciwną stronę. Kolejna <clears throat> rzecz, które przygotowałem, jest DOT. DOT tutaj realizuje nam zasięg tej dużej korekty. Na ten moment docieramy do wsparcia. To były moje poziomy zakupowe, tutaj niżej też mam. I możliwe jest odbicie i powrót do tej strefy i jeżeli byśmy ją wybili, no to następny target jest 7,6. Natomiast no widzimy tą korektę na wszystkich kryptowalutach. Po tych silnych wzrostach ta korekta naprawdę była potrzebna i myślę, że tutaj to odreagowanie gdzieś w tych rejonach powinno się skończyć. Miejsce na spadki jeszcze mamy tutaj ten poziom 5863 też wydaje się bardzo realny. Także tutaj do obserwacji. Litecoin. Na Litecoinie zgodnie z wyznaczoną strefą reakcja podażowa, wybicie tej linii trendu, także możliwość dotarcia tutaj. Moje poziomy zakupowe znajdują się tu na zasięgu tej korekty i 186,35, 84,11. Jeżeli by ta linia puściła, no to 79, może 71. Kolejny projekt XRP. Na XRP widzimy, <clears throat> że wybiliśmy tą strefę zakupową i dalej kontynuujemy te spadki. Pierwsze wsparcie 0,46768. Ja cały czas tutaj zbieram, akumuluję sobie ten projekt po tych cenach. Spodziewam się tego odbicia i kontynuacji ruchu wzrostowego. Niemniej jednak no, musimy się liczyć z tym, że jeszcze możemy zejść niżej. Tu 0,44942 to jest następny target, jeżeli stracimy to wsparcie. Później niżej, gdybyśmy jeszcze te spadki były silniejsze, co jest też prawdopodobne, 0,40. No już byłby to duży spadek i możliwa negacja tych dalszych wzrostów krótkoterminowo. Niemniej jednak trzeba brać taki scenariusz pod uwagę, ponieważ widzimy jakąś tam presję podażową na rynku. Pojawiła się kolejny projekt.
Arbitrum. Arbitrum dotarło do strefy zakupowej, którą wyznaczyłem. Tutaj jest możliwa reakcja popytowa, odbicie, pierwszy target 1,4860, 1,5482. Natomiast gdyby ta strefa nie wytrzymała i wybijemy ją, no to jest 1,2958 moim następnym targetem, gdzie będę dokładał pozycji długich do swojego portfela na futures i na spocie. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne. Tutaj mamy Algorand. Algorand również zalicza korektę i dotarliśmy do poziomu, który dla mnie jest bardzo atrakcyjny cenowo. I tutaj też akumuluję sobie, wyznaczałem go wcześniej, także na forum był dostęp do tego, że tutaj będę próbował akumulować. Kolejny poziom, gdzie będę dokładał, jest 17,59 i ten poziom obserwuję. Natomiast odbicie z tej strefy i odbicie od linii trendu, jeżeli byśmy spadli tutaj niżej, no to będzie negacja tej linii trendu i tej strefy, którą wyznaczyłem. No i chwilowa konsolidacja może nastąpić w tym rejonie, natomiast odbicie no to jest poziom 0,2168, 0,2392. Link, podobna sytuacja, pierwszy target zakupowy zrealizowany, odbiliśmy się od globalnej linii, znaczy globalnej, jest to linia trendu spadkowego, gdzie cena wcześniej już reagowała. Tutaj jest moja strefa zakupowa, na tych poziomach również dokładam pozycji pod dalsze, akumuluję pod dalsze wzrosty, także tutaj te poziomy do obserwacji. Kolejna rzecz, reszta altów mówiliśmy sobie na naszym webinarze wczorajszym. Natomiast teraz chciałem jeszcze przejść szybko do sytuacji na BTC. I na BTC na tym wykresie już teraz znajdę tylko ten wykres, który chciałem Wam pokazać. Tutaj o. Czego się spodziewam na Bitcoinie? Mamy dwie korekty, które nam się pojawiły w tym ruchu spadkowym, małą i większą. I możliwe, że zasięg tej mniejszej, która się wydarzyła tutaj, zostanie powtórzony. No, schodzimy niżej. Pierwsze wsparcie to jest 27 710 dla mnie z tego wykresu. Gdyby tutaj się pojawiła jakaś reakcja popytowa, no to będę patrzył w kierunku zasięgu tej korekty. Pierwszy opór jednak mamy na 28 680. To jest dla mnie taki poziom, który będzie decydujący o tym, czy idziemy na zasięg korekty, czy nie. Jeżeli podbijemy i zrobimy tylko zasięg tej mniejszej korekty, no to spadamy niżej. Tutaj odbicie, możemy się pokonsolidować w tej strefie i jest szansa wyjścia do zasięgu tej korekty, tak jak miało miejsce to tutaj. Natomiast jeszcze jedna rzecz, którą chciałem zwrócić uwagę, jak ten krąg działa nam, jak spycha cenę w dół. I każde podejście pod ten krąg dla mnie będzie okazją do zajęcia pozycji krótkich. Natomiast <clears throat> wybicie tego kręgu będzie dla mnie sygnałem prowzrostowym i będę zajmował pozycje długie pod kontynuację dalszych wzrostów. Niemniej jednak na ten moment obserwuję poziom 27 710 i 28 300, bo to jest pierwszy opór dla ceny jest 28 300, następny 28 680. Pokonanie tych dwóch oporów jest szansą zrobienia zasięgu tej większej korekty. Podobne poziomy mam 28 568 na tym wykresie jako pierwszy opór, który wybiliśmy, i 27 561 pierwsze wsparcie. I cała ta niebieska strefa trzyma nam cenę prowzrostowo, jak i również widzimy, że jesteśmy na zasięgu największej korekty w tym krótkim ruchu wzrostowym, także zmierzyłem tą korektę i teraz bronimy zasięgu tej korekty. Zobaczcie, na tym wskaźniku VPVR mamy też doskonale widoczny wolumen, który nas zatrzymał tutaj. Jeżeli utracimy tą niebieską strefę, no to bardzo szybko zejdziemy tutaj w okolice 24 500, 25, 24 900, tutaj w te rejony, tak? 25 300 przetestujemy kolejne poziomy, które nie były jeszcze przetestowane. Po drodze mamy opór na 26 200, opór wsparcie na 26 200, także widzimy, że wybicie tego 26 800 to jest moment, gdzie szybkim ruchem możemy dojść tutaj na 25 tysięcy, w okolice 25 tysięcy. Także te poziomy do obserwacji, ważna jest ta niebieska strefa. Jeszcze chciałem wrócić do wykresu Ethereum. Tutaj mamy Ethereum i na Ethereum również wybiliśmy zasięg tej dużej zielonej korekty. Jeżeli 1918 nas nie utrzyma, a jest testowane w tym momencie, no to kolejne targety mamy tutaj trochę niżej, 1887, nawet zejście do 1836, 1821, tutaj bym widział takie zejście, jeżeli utracimy ten poziom. I przetestowanie dolnych zasięgów tej konsolidacji, jak i również góry tej. Także tutaj na 1830 mamy bardzo silne wsparcie i tu bym to obserwował. Jeszcze mamy klaster FIBO, kanały FIBO tutaj. Także ten zielony box dla mnie jest maksymalnym zasięgiem tych spadków na ten moment, jaki widzę.
To by było wszystko, co przygotowałem dla Was dzisiaj na rynku kryptowalut. Życzę wszystkim miłego weekendu. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne. Słyszymy się w poniedziałek. Na forum będę dorzucał analizy w trakcie weekendu. Pamiętajcie, jeżeli chcecie dołączyć do nas, link jest w opisie pod nagraniem. Można napisać do mnie prywatnie, odeślę maila, jak dołączyć, co dajemy, co jest na forum w ogóle. Są szkolenia, są sygnały handlowe, jest dostęp do wskaźników. Także dużo ciekawych rzeczy tam się dzieje, do wszystkiego jest dostęp, wyślę linki, jak będziecie chcieli dołączyć, to zapraszam. Życzę miłego dnia i do usłyszenia po weekendzie.